Dobra, lecimy, co?
Nie.
Lecim.
Nie.
Styl, zwoje cewki dostałem. Więc jak na pierwsze otworzenie jest całkiem dobre. Uwaga. Dodatkowe doświadczenie za bitwę duży. No, nie, niepotrzebne mi to jest, ale dobra. Naklejka kontrolowana błyskawica. To to samo, co ty, Natala, dostałaś chyba.
Tak. Gówno
Dodatkowe kredyty za bitwę duży. Rezystor, styl trzy D dla Objecta sto czterdzieści. I to mi się podoba, ponieważ mam Objecta sto czterdzieści. Więc co?
Ja go właśnie nie mam i nie jest mi to potrzebne.
To musisz zrobić, musisz zrobić. Jeden dzień konta premium, chłopie, jestem ustawiony do końca życia.
Czemu? Ale tam się skąd to cieszę.
Zestaw demontażowy pięć razy. pięćdziesiąt golda jest to warte. Dodatkowe doświadczenie za bitwę duży.
Proszę.
Zostało nam czterdzieści dwa.
Jak się wyciszę, to...
Książeczka szkoleniowa Czechosłowacja. Znowu to samo dostałem, styl zwoje cewki. Znowu to samo, po co mi to? Zestaw demontażowy. dwieście pięćdziesiąt golda, wow. siedem dni konta premium. dwieście pięćdziesiąt golda. Naklejka Pluton Hartów. Książeczka szkoleniowa Polaczki. Dodatkowe doświadczenie. dwieście pięćdziesiąt golda. Styl zwoje cewki. Trzy dni konta. dwadzieścia paczuszek za nami. dwadzieścia paczuszek za nami, a ja dostałem gówno. Książeczka szkoleniowa Z S R R. Trzy dni konta premium. Jeden dzień konta premium. Książeczka szkoleniowa Chiny. Wielka Brytania. Jeden dzień konta premium. dwieście pięćdziesiąt golda. pięćset golda.
Naklejka kontrolowana błyskawica. Dobra, jeszcze jedno i będzie dwadzieścia do końca. sto tysięcy, kurde. Także po trzydzie-, po trzydziestu dostałem gówno, dosłownie gówno.
Tylko na głupoty nie wydaj. A.
Jeśli po aktywacji portalu, pięćdziesiąt aktywacjach portalu nie pojawi się w nim pojazd, na pewno pojawi się przy następnej aktywacji. Liczba aktywacji portalu inżyniera zanim pojawi się pojazd premium, więc mam tak naprawdę gwarantowane.
Mhm.
Multi dwa K wpłacił dwa złote. Waren, moderator czatu, czy cię nie pokręciło czasem, czemu mnie zablokowałeś X D nikogo nie obrażam, donaty wysyłam, ale spoko dzięki.
Kolego, odbanuj mi tu kolegę, który mi kasę daje. Nie ma banowania Multiego dwa K. Nie ma banowania Multiego dwa K. A co jak to jest prawdziwy Multi dwa K?
Pewnie chodziło o Jima.
Dobra, lecimy dalej, spokojnie. Spokojnie. Mamy jeszcze dziewiętnaście otworzeń. Wszystko może się wydarzyć. Mogą, mogą się posypać teraz jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy premium tank. Na to liczymy. Uwaga! Coś czuję, że teraz będzie Astron Rex. Astron Rex, coś czuję.
Mhm. Ty nie przelicz, chłopcze.
Naklejka generator Tesli, no. Naklejka generator Tesli, no.
Mm.
Zestaw demontażowy. T siedemdziesiąt siedem! Co za gówno, nie chciałem tego gówna. Ale jest. Jedna premka jest. Wolałem Emila niż to gówno, bo to gówno ładuje długo. Ale mamy pierwszą premkę.
Zazdro.
Mamy pierwszą premkę.
Zazdro!
Teraz się posypię, bo zostało jeszcze pie-, No spokojnie, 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 Natala.
Kurwa, ty już masz dwie! To jest not fair.
Widzów ładnie poprosisz, to ci wszystko, co dziś zbierzemy, tobie <laughs> otworzymy. Dobra, lecimy jeszcze piętnaście. Mówiłem, że zaraz, zaraz zaczną.
Ty
Wiem, że to jest gówno. Ja wiem, że zdaję sobie sprawę, że to jest gówno.
jaja.
Dobra, teraz się sypią premki. Patrzcie, Astron Rex. Dobra, może nie, nie wygląda to na Astron Rexa.
No, jak? Jak ten twój Aston Rex?
No jeden dzień premium. No ale to na początku są takie słabe. Zaraz będzie czołg. Generator Tesli naklejka.
sto tysięcy, dobra. Moi drodzy. Moi drodzy, zostało nam... Zostało nam dziesięć. Zostało nam dziesięć. Trzymajcie kciuki, żeby tu był Astron Rex.
Czekaj, moja mama nie dzwoni?
Naklejka Pluton Heartu.
<clears throat>
dwieście pięćdziesiąt golda. Dni premium. Znowu jeden. Książeczka szkoleniowa Polska. Znowu te zwoje cewki. Pół garażu sobie z tymi zwojami cewki wywalę. Nie ma już szans. Nie ma już szans, moi drodzy. Zostało tylko cztery. Nie ma absolutnie szans. Trzy dni premium.
No widzę.
Styl dla Batchata i kredyty. Ostatnie dwa. Ostatnie dwa otwieramy.
Jakiś styl? Do czego? Do batchata?
Ech, tak. Dobra. Ostatnia została. I tu musi być Astron Rex.
Mhm. Wtedy już bym się chyba wkurzyła, nie?
Już nic nie ma.